W celu uruchomienia usługi sieciowe WMS dla danych przestrzennych zapisanych w formacie GML. Do utworzonego wcześniej projektu przesyłamy pliki GML poprzez narzędzie Dodaj zbiór danych, prawo krajowe. Po uruchomieniu narzędzia wybieramy zakładkę Importuj app, wgrywamy plik GML, następnie wpisujemy numer uchwały w polu nazwa z przedrostkiem określającym etap procesu planowania. W tym przypadku będzie to przedrostek LegalForce dla atrybutu o statusie prawnie wiążącym lub realizowany. Zatwierdzamy wprowadzone dane za pomocą przycisku Import. Po wgraniu plików GML uruchamiamy dla tych danych usługi sieciowe. Następnie weryfikujemy poprawność usług sieciowych np. za pomocą platformy GeoNetwork. Usługa WMS udostępnia dwa obiekty przestrzenne, akt i rysunek. Tabela atrybutów prezentuje kompletne informacje gromadzone w pliku GML.